Po co, Madziu, powinnyśmy być w tej żeńskiej energii bardziej? Co nam to daje?
Przede wszystkim powinniśmy być w żeńskiej energii z tego względu, że to jest nasza natura, tak? Mężczyzna i kobieta mają zupełnie inną energetykę, mają zupełnie inną taką budowę energetyczną i bycie w żeńskiej energii dla kobiety jest po prostu, mówiąc krótko i kolokwialnie, zdrowe. Bo my, gdy jesteśmy w żeńskiej energii, to wtedy naturalnie kwitniemy, naturalnie się rozluźniamy, naturalnie mm, zaczynamy płynąć z tym życiem, nie siłujemy się z tym życiem, tak? Ja zawsze bardzo lubię się mm, odnosić do e, naszych narządów płciowych, tak? Bo uważam, że to jest bardzo wtedy widoczne. Jak jest skonstruowana mężczyzna, jak jest skonstruowany mężczyzna, jak jest skonstruowana kobieta, tak? Jest to logiczne z tego względu, że żeby było przyciąganie między mężczyzną a kobietą, musi być polaryzacja, czyli e, mężczyzna sam, ponieważ jest bardzo taki zadaniowy, sztywny i nie ma w nim tego właśnie tego pierwiastka relaksu, błogości, takiego rozluźnienia, on tego potrzebuje właśnie od kobiety, tak? I kobieta mu to daje, gdy jest w tej energii.
Mhm.
Poza tym kobieta też jest, można powiedzieć, swego rodzaju taką ochroną dla kobiety, dla mężczyzny, przepraszam. W ogóle bardzo często się mówi o tym, że to mężczyzna ma chronić kobietę, natomiast według wiedzy słowiańskiej jest coś takiego, że to kobieta chroni mężczyznę, ponieważ kobieta jest swego rodzaju amuletem, ona działa jak amulet dla mężczyzny, czyli ona go chroni. I ona go chroni właśnie poprzez swoją energię.